Cześć, jestem Kaja i w tym odcinku będziemy robić bazę. Więc zostańcie ze mną. No i zanim zaczniemy, nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrypcji razem ze dzwoneczkiem, no i polecić ten filmik znajomym oraz rodzinie. Dobra, zaczynamy! Więc będą do tego Wam potrzebne poduszki, koce, no i maskotki, jak macie. Dobra, więc zaczniemy budować. Dobra, więc um, chyba by się przydało tutaj trochę <laughs> uprzątnąć. Y, dobra, więc y, przyniosę odkurzacz. Odkurzacz. Y, no i za chwilę wracam. Dobra, więc y, teraz już zaraz, <laughs> teraz zaraz. Te, teraz włączam odkurzacz i będę odkurzać. Czekajcie. Dobra. Oj. No dalej, dalej, hop. Dobra. Dobra, więc yy, skończyłam odkurzać. Teraz tylko muszę schować odkurzacz. I wezmę te kable właśnie tam, które są. Kosz i no i krzesło. Dobra. Dobra, tutaj mam już gotowe wszystko. Teraz będziemy kładli koc. Dobra, jedna warstwa koca już jest. Yy, teraz, yy, jak chcecie, to możecie położyć drugą. Ja też położyłam drugą warstwę. I teraz nie kładźcie trzeciej, no chyba że chcecie, żeby, żeby mieć tak miękko. Um, więc właśnie ja mam tutaj ten trzeci koc. To on będzie tak tutaj wisiał. Pokażę Wam zaraz.
Dobra. Yy, tutaj już przypięłam, znaczy nie przypięłam, tylko włożyłam pod taką ciężką szafkę. Kot. Takie trz. I tutaj też yy, położyłam na to różne ciężkie rzeczy. Wiem, że akurat to nie jest ciężkie, ale tam dobra. Dobra, no i teraz yy, w środku projektujemy. To tutaj sobie właśnie położymy różne poduszki. No i inne poduszki po drugiej stronie też możecie położyć. Yy, tutaj właśnie już tak położyłam poduszki. Yy, ale jeszcze muszę <laughs> wstawić lampę, bo jak się zasłoni, to trochę tu jest ciemno. Dobra, tutaj wstawiam już właśnie lampę. I teraz będę zasłaniać i ciekawe jak będzie. Dobra, zasłaniam. Mam nadzieję, że będzie fajnie i że fajnie to wyjdzie. Dobra, wchodzimy. Ale super! Ale fajnie to wygląda. Hmm. Nie wiem, ale chyba coś tutaj jeszcze dodam. I chyba wiem już, co dodam. Dodałam tutaj jeszcze taki fajny pomponik i ośmiorniczkę. Boże, wiecie, gdzie to ma być? O tu. O. <laughs> Albo taką. Nie, nie, nie. Ta lepsza. Hmm. Tu. O. Dobra. Więc mam nadzieję, że Wam się podobał ten filmik, bo to był taki mój pierwszy filmik, który robiliśmy, który nagrywałam z tą bazą. Więc nie zapomnijcie dać łapki w górę, subskrypcji razem ze dzwoneczkiem, no i polecić ten filmik znajomym oraz rodzinie. Myślę, że na dzisiaj to tyle. Odwiedzajcie też mój kanał i mojej koleżanki kanał, czyli Kuchareczka i Kreatywna Kaj- yy, Kreatywna Zuzia. Dobrze. No więc pa!